Akupunktura, astrologia, chiromancja,
Bioenergoterapia.
Harry Potter.
homeopatia, wróżbiarstwo.
Magia. Psychotronika.
Encyklopedia New Age'u dla chrześcijan.
Witam Państwa serdecznie. Drodzy Państwo, dziś chciałem przedstawić taką syntezę doświadczeń i wiedzy dotyczącej całej sfery New Age'u, z tym, że tej części duchowej, czyli tych wszystkich praktyk i sposobów, metod działania, usług różnorodnych, ale też technik działania, które związane są z otwieraniem się na rzeczywistość duchową. Czyli hasłowo będziemy dzisiaj mówili o dwóch podstawowych, zasadniczych praktykach twardego New Age'u. New Age'u, który doprowadza do zmian w sferze duchowej. Czyli dziś o dwóch podstawowych metodach otwierania się na toksyczną duchowość. Żeby do tego przejść, musimy opisać wszystkie te praktyki New Age'owe, które mają konsekwencje wyłącznie na poziomie idei, czy też tylko i wyłącznie konsekwencje finansowe, to znaczy oszustwa. Nie mówimy zatem o tych wszystkich rodzajach paradiagnoz leczniczych, takich jak Oberon, biorezonans, jak wszystkie techniki będące tylko i wyłącznie placebo, a opisywane jako skuteczne i działające typu BSM, refleksologia i tak dalej, i tak dalej. Nie mówimy o tych rzeczywistościach New Age'owych, które po prostu są opowiadaniem bajek, które są wygłaszaniem hipotez niepotwierdzonych naukowo. Myślę tutaj o programowaniu neurolingwistycznym czy kinezjologii edukacyjnej, o tych wszystkich dziedzinach miękkiego New Age'u, czyli tego New Age'u, który jest oszustwem albo przesądem, czyli błędem intelektualnym. Dziś będziemy zajmowali się częścią duchową, tylko i wyłącznie. I teraz są dwa podstawowe sposoby otwierania się na świat duchowy, wchodzenia w kontakt z stworzonymi duchami, nie będącymi aniołami bożymi. Są dwa podstawowe sposoby otwierania się na rzeczywistość demoniczną. Pierwszy z tych sposobów jest właściwie taki dość oczywisty. Pismo Święte mówi od zawsze. Wywoływanie duchów, pytanie się ich o przyszłość, jakakolwiek kolaboracja z rzeczywistościami, z bytami duchowymi jest wielkim przestępstwem wobec Pana Boga. Ten pierwszy sposób kaleczenia się duchowego jest związany bezpośrednio z pierwszym przykazaniem. I teraz przeanalizujmy kilkanaście różnorodnych form, w których występuje właśnie tego typu metoda otwierania się na rzeczywistość duchową. Oczywiście trzeba zaznaczyć na wstępie, że poza satanizmem właściwie nigdzie nie występuje tutaj świadome otwarcie się na demona. To znaczy zawsze, czy też prawie zawsze mamy do czynienia z manipulacją. Ludzie, którzy sprzedają amulety, mówią nam, nosząc ten talizman, ten amulet, będziesz bezpieczny, będziesz bogaty, będziesz miał szczęście. Jakaś nieokreślona przez nich precyzyjniej rzeczywistość duchowa będzie ci służyć. Jakieś moce będą na twoje usługi. Oczywiście jest to manipulacja, ponieważ my, wkładając na siebie przedmiot, który albo jest opatrzony symbolem, który jest bezpośrednim zwróceniem się do rzeczywistości demonicznej i jakby przywołaniem jej, bądź też jest wytworzony ten przedmiot w trakcie rytuału, który czyni go właśnie takim otwierającym, gdzie noszenie tego przedmiotu jest po prostu sygnałem: jestem otwarty na was.
Noszenie takich przedmiotów nigdy przez ludzi, którzy je noszą, nie jest utożsamiane z rzeczywistością duchową. Ci ludzie chcą tylko i wyłącznie jakichś konkretnych faktów w rzeczywistości materialnej. Są oszukani, ale jednocześnie szukając rozwiązania swoich problemów poza Bogiem i poza własną pracą, własnym działaniem, no w sposób ukryty odwołują się do rzeczywistości, duchowej, która chce ich cierpienia. Czyli paradoksalnie mamy tutaj człowieka, który zwraca się do demona, nie wiedząc o tym. Muzyka. Muzyka młodzieżowa. Ciemne okładki, obrzydliwe przedstawienia, rzeczy, które wywołują wstręt. To jest sygnał, że muzyka i teksty na tych płytach, bardzo ciężka, bardzo ostra muzyka i teksty bluźniercze, zbuntowane, skrajne. I teraz na czym tutaj polega manipulacja? Człowiek słuchający płyty słucha 5-10 utworów, a przy kolejnym jest zapraszany do tego, by powtarzać za wokalistą. Sytuacja bardzo charakterystyczna dla muzyki rockowej. Wokalista jakieś zawołanie głosi, ludzie odpowiadają. W tym typie muzyki death metalowej, satanistycznej często zdarza się, że te wezwania wygłaszane są w języku niezrozumiałym, hebrajskim, jeszcze jakimś innym. I zdarza się, że są one bezpośrednimi inwokacjami do demona, też zapraszającymi go, otwierającymi człowieka na ingerencję sfery duchowej. Manipulacja, oczywiście. Człowiek, który to powtarza, nie wie, co powtarza. Po prostu zachowuje się tak jak setki, tysiące ludzi wcześniej, ludzi, którzy słuchają muzyki rockowej. I znowu mamy otwarcie się na rzeczywistość demoniczną nieświadome.
Ludzie, którzy chodzą do wróżek, ludzie, którzy pytają jasnowidzów o przyszłość, uczestniczą dokładnie w takiej samej rzeczywistości. Ludzie, którzy wywołują duchy. Manipulacja z wywoływaniem duchów może polegać na tym, że są przekonywani, iż komunikują się ze zmarłymi osobami im bliskimi, że komunikują się z jakimiś bytami, które mają im oznajmić pewne prawdy o rzeczywistości i tak dalej, i tak dalej. Nie ma to znaczenia. Istotą jest, iż osoby te chcą otworzyć się na rzeczywistość duchową. Ktoś, kto idzie do wróżki, do jasnowidza, wchodząc w relacje z tymi osobami, otwiera się również na ten świat, który za tymi osobami stoi. Ktoś, kto zaczyna ćwiczyć aikido i chyli czoło, oddaje cześć różnym wyobrażeniom, również zdjęciom twórcy tej metody walki, Morihei Ueshibie, oddaje jednocześnie cześć rzeczywistości duchowej, która go opętała. Morihei Ueshiba bardzo precyzyjnie opisał swoje opętanie, zresztą bardzo barwnie. Posiadł go złoty deszcz, tak to opisał właśnie. Od tego czasu nie przegrał w życiu swojej walki. Wszystkie te przykłady opisują dokładnie ten sam mechanizm. Człowiek przyciągany jest pewnymi obietnicami, obietnicami zdrowia, szczęścia. Potrzeby ludzkie są właściwie dość ograniczone. Tych najbardziej wartościowych rzeczy jest kilka czy kilkanaście. Człowiek ich pragnie i wykonuje pewne czynności inicjacyjne nieświadomie. Oczywiście czym innym jest rytuał satanistyczny, ale to jest kompletny margines tego, czym tutaj w tej audycji się zajmujemy, gdzie ludzie świadomie i wprost oddają się demonowi. Mówimy o syntetycznym mechanizmie, o takiej syntezie otwarcia się, które jest tak naprawdę oddaniem czci nie temu, komu trzeba, czyli nie Bogu. Czyli jakakolwiek forma kontaktu z ludźmi i z rytuałami, które odnoszą się do rzeczywistości duchowej, grozi właśnie takimi konsekwencjami. I z jednej strony można powiedzieć, że ludzie są zmanipulowani, ponieważ 99,9% osób nie chciałoby otworzyć się na rzeczywistość demoniczną, ale jednocześnie te zmanipulowane osoby de facto ogłaszają swoją chęć współpracy i otwarcia się na tę rzeczywistość. I to jest 1/2 twardego New Age'u. I to jest jeden z dwóch podstawowych mechanizmów toksycznych duchowości. Otwierania się na ten świat demoniczny. I to jest właśnie 1/2 rzeczywistości twardego New Age. I to są właśnie najczęstszy mechanizm związany z zagrożeniami duchowymi. Najczęstszy mechanizm, dzięki któremu ludzie robią sobie duchową krzywdę.
Encyklopedia New Age'u dla chrześcijan.
Przed chwilą opowiedziałem o takiej zupełnie podstawowej, o zupełnie podstawowym podziale zagrożeń duchowych. Omówiłem zagrożenia związane z takimi właśnie tradycyjnymi, starymi, old age'owymi praktykami, jak wróżbiarstwo, jak spirytyzm, jak wiara w amulety, otwieranie się po prostu na świat duchowy. Ale dzisiejszy irracjonalizm, dzisiejsza ta sfera New Age'owa, no, jest o wiele, wiele bardziej perfidna, bo w przypadku manipulacji tego pierwszego typu ludzie oddają cześć rzeczywistości demonicznej, nie wiedząc, iż to czynią. Natomiast tutaj poziom zatarcia jakby tej dramatycznej sytuacji, zaciemnienia istoty rzeczy jest o wiele większy. Bo drugą podstawową praktyką, która prowadzi do uzależnień duchowych, jest Wprowadzanie się, tą drugą techniką jest wprowadzanie się człowieka w stan, odmienny stan umysłu. I teraz to może być nazwane na setki różnych sposobów. Tu będzie się mówiło o stanach relaksacyjnych, tu będzie się mówiło o medytacji, tu będzie się mówiło o osiąganiu zmian fal umysłu. Tu będzie się mówiło o synchronizacji półkul mózgu, tu będzie się mówiło o kontroli umysłu. Dziesiątki różnorodnych praktyk zawierających różnorodne ideologie, mające na celu wytłumaczenie bardzo w sumie prostej praktyki. Wprawiamy ciało w rozluźnienie, a umysł koncentrujemy. I teraz, czy będzie się to działo, jak w przypadku technik związanych z powtarzaniem bezsensownego zdania koanu, które prowadzi do tego, żeby wyłączyć umysł, jakby żeby on się zawiesił, ponieważ no nie jest zdolny wyobrazić sobie klaśnięcia jedną ręką, prawda? Czy będzie to monotonna mantra, która również uśpi umysł i go wyłączy? Czy będą to ćwiczenia powolne i bardzo powtarzalne, których wykonywanie kilkanaście, kilkadziesiąt razy również uśpią umysł? Czy będą to wizualizacje? Czy będą to różnego rodzaju sytuacje deprywacyjne, takie oszukiwanie zmysłów, nie wiem, wprowadzanie człowieka w atmosferę temperatury na przykład 36,6, prawda, gdzie przestają do człowieka dopływać bodźce przez zmysły, gdzie nie ma dźwięku, nie ma bodźców wzrokowych i tak dalej, i tak dalej. To właściwie sposób dochodzenia do tego stanu jest nieistotny. Istotne jest, że to otwarcie się na tę medytacyjną rzeczywistość, może to być hipnoza przecież, mogą to być ćwiczenia relaksacyjne, że to otwarcie się sprawia, iż to wcale nie są wyższe stany umysłu, tylko to są stany niższe umysłu, te pozbawione funkcji rozumowych i moralnych. Rzeczywistość przepływa przez jaźń człowieka, a nie jest przez człowieka selekcjonowana, nie jest, niedokonywany jest wybór. I teraz, czy to dzieje się w trakcie sesji jogi, czy to dzieje się w trakcie sesji rebirthingu, czy to dzieje się w czasie supernauczania, czy też nauki szybkiego czytania, czy to będzie w trakcie seansu hipnozy, czy to będzie w jakiejkolwiek innej sytuacji mediumicznej, na przykład u bioenergoterapeuty. Chodzi o to, że stan umysłu człowieka jest w tej specyficznej, człowiek jest w tym specyficznym stanie, w którym nie rozeznaje. I teraz ktoś mógłby powiedzieć, no dobrze, no ale ten stan jest elementem doświadczenia człowieka. To dlaczego ludziom należy zabraniać czegoś, co jest dla nich stworzone? No Pan Bóg stworzył możliwość takiego stanu i okej, no tak. Tylko że człowiek ma prawo wykorzystywać ten stan tylko i wyłącznie nieświadomie, to znaczy my jesteśmy w ten stan wprowadzani pomiędzy jawą a snem i tam następują różnorodne procesy fizjologiczne, które są dla nas niezbędne, oraz ten stan bardzo wyjątkowo człowiek wchodzi w niego automatycznie, gdy jego życie jest zagrożone. To jest stan szoku. I w stanie szoku ludzie mogą zrobić rzeczy, których nie mogliby, nie byliby w stanie zrobić w normalnym stanie umysłu. I teraz te wszystkie zastosowania tych odmiennych stanów umysłu są nieintencjonalne. Natomiast jeśli ktoś wykorzystuje techniki jogi, czy medytacji transcendentalnej, czy związane z super nauczaniem, z głęboką relaksacją, to wtedy włączamy nasz organizm na te wyższe obroty, na długi czas, zmuszamy jakby organizm do działania nieadekwatnego do sytuacji. No i trudno się potem dziwić, że konsekwencje tego są negatywne. Czyli, drodzy Państwo, dokonaliśmy dzisiaj takiej absolutnie podstawowej syntezy wszystkich doświadczeń New Age duchowego. Poza tymi dwoma schematami nie ma właściwie innych. Jeśli mamy jakąś technikę, jakąś praktykę New Age'ową, to może ona pochodzić albo z jednego, albo z drugiego obszaru. Może też być połączeniem tych obszarów. Na przykład techno jest dokładnie czymś takim. Transowa muzyka, bardzo głośna, stymulująca i ten układ hormonalny, i przez te bity, te dźwięki niskie, i układ neurotransmiterów w mózgu człowieka poprzez te dźwięki wysokie, psychoaktywne, zaburzające tę gospodarkę. Człowiek jest wprawiany w stan transowy. Ale na bardzo wielu imprezach techno dochodzi do tego jeszcze okultystyczna symbolika. I no, trudno się dziwić, że techno tak uzależnia, że są opisywane przypadki ludzi, którzy no, dramatycznie zaburzyli sobie psychikę, będąc na imprezach techno, ponieważ ta metoda jest naprawdę skuteczna, bo jest połączeniem dwóch podstawowych metod New Age'owych. Jedna to jest metoda właśnie bluźniercza, okultystyczna, czyli symbole, które są otwierają na rzeczywistość demoniczną, i druga, transowa, technika otwierania się na jakąś rzeczywistość. My tak naprawdę nie wiemy, na jaką rzeczywistość otwiera nas trans, ale wiemy na pewno, że bardzo często w tę rzeczywistość wchodzą złe duchy.
Encyklopedia New Age'u dla chrześcijan. Czekamy na uwagi, propozycje, świadectwa. Pisz encyklopedia@sielskiefale. Encyklopedia New Age'u dla chrześcijan.
Drodzy Państwo, w dzisiejszej audycji udało mi się dokonać takiego podsumowania tych kilkunastu lat, w których zajmuję się różnorodnymi przejawami toksycznych duchowości i opisałem dwie podstawowe, takie masywne grupy zagrożeń duchowych. Jedne zagrożenia duchowe związane są z łamaniem pierwszego przykazania, czyli oddawaniem czci nie temu, komu trzeba, czyli demonom, a drugie zagrożenia są związane z wchodzeniem w odmienne stany świadomości, w stany transowe, medytacyjne, stany związane z jogą i głębokim relaksem i tego typu doświadczeniami.
Jakie są konsekwencje jednej bądź drugiej metody? Bo one są identyczne. Mogę opowiedzieć historiami, odpowiedzieć na to pytanie historiami ludzi, z którymi rozmawiałem, bądź którzy przychodzili po pomoc duchową. Paraliże we śnie, nacisk na klatkę piersiową, dręczenia włącznie z takim poczuciem duszenia, z pozostawieniem śladów na ciele, przedłużające się depresje, poczucie obecności w swoim wnętrzu kogoś obcej inteligencji, jakiegoś bytu, który stara się wpłynąć na wolę, na wyobraźnię. Destrukcja życia rodzinnego, zaburzone więzi, destrukcja rzeczywistości komunikacji społecznej. Ludzie, którzy są poddani tego typu doświadczeniom, często tracą pracę, często mają problemy w komunikowaniu się z innymi ludźmi. Bardzo często z tych rzeczywistości czysto duchowych ludzie w poszukiwaniu identycznych doznań, takich właśnie euforycznych jak na początku przy różnych technikach medytatywnych. To jest bardzo charakterystyczne, że na początku te techniki działają rzeczywiście bardzo mocno i ludzie przyzwyczajają się do tego działania, później one działają coraz słabiej i są osoby, które w tym momencie włączają narkotyki. I to jest taki pejzaż konsekwencji wejścia w którąś z tych dwóch form zagrożeń duchowych. Miękki New Age, ten, który nie jest związany z zagrożeniami duchowymi. Z niego wyjść można wysiłkiem intelektualnym. Natomiast ten New Age duchowy, toksyczne duchowości, kiedy już mamy problemy na tym poziomie, jedyną formą jest ingerencja wyjścia z tego jest ingerencja osób wierzących, jest modlitwa. Albo modlitwa o uwolnienie, albo egzorcyzm. I pomódlmy się, drodzy Państwo, za wszystkie osoby, którym takie właśnie formy pomocy są niezbędne. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dzięki serdeczne za uwagę i do usłyszenia za tydzień.
Encyklopedia New Age'u dla chrześcijan.